To, co tutaj fajnie dzisiaj wybrzmiało, nie ma czegoś takiego jak trudności i problem. Ja lubię, rok temu polubiłem słowo wyzwanie i w taki sposób też staram się działać. Natomiast w tej chwili jestem na takim etapie, że ja się zmagam z ubezpieczeniem mieszkania, bo będę potrzebować, będę jeszcze kolejne potrzebować na życie, chociaż już kilka posiadam, a to dlatego, że akurat to jest w ogóle idealny <laughs> moment na taką rozmowę. Nie wszyscy wiedzą, więc teraz powiem, usłyszą na wizji. Sam jestem podczas zakupu mieszkania, co było u mnie totalnie spontaniczną decyzją. Mieszkanie już jest wybrane, jest już zaliczkowane, właściwie zadatek zrobiony. Piękne mieszkanie w bardzo spokojnym miejscu, na czym mi też zależało. I powiem wam szczerze, że to jest taki moment, gdzie ja sam przez te lata dojrzewałem do tego, żeby taką spontaniczną, bo dla mnie to była spontaniczna decyzja, dodajmy, podjąć. Natomiast spontaniczna, ale z drugiej strony też uznałem, że to jest dobry moment na rynku. Pojawił się teraz kredyt 2%, na który tak sobie myślałem, mówię, kurczę, chyba się na to mogę się łapać, więc w sumie czemu by nie skorzystać? Albo ja skorzystam, albo w podatkach będziemy płacić na to, że inni będą korzystać. Taką mam filozofię. Do tego w wieku się mieszczę. Wpadła też akurat propozycja takiego mieszkania, które bardzo mi się spodobało i mi, i mojej partnerce. No, przy rozmowach z doradcą przeanalizowałem tam różne zapisy w umowie. Są tam zapisy też o ubezpieczeniu mieszkania, to jest oczywiście normalne przy kredycie hipotecznym, ale powiem szczerze, znam się troszeczkę na tych ubezpieczeniach, więc wiem, że po roku, bo przez rok mi bank narzuci, natomiast po roku wiem, że mogę mieć zdecydowanie lepsze zabezpieczenie, być może w podobnych środkach w sensie składki rocznej, być może to będzie troszeczkę niższa kwota.
Ale co to że podpisałeś umowę z firmą ubezpieczającą na ileś lat i mówisz, że po roku masz pomysł co innego, czyli tamto zostaje, a jeszcze coś innego, czy jakoś chcesz zerwać tamto, czy jakoś w umowie takie?
Nie, w tym przypadku to jest tak, że bank narzuca, praktycznie niemalże każdy bank narzuca jakiś kredyt, przepraszam, jakieś ubezpieczenie majątkowe, często też na życie, na sam początek.
Ale ubezpieczenie, tak?
I teraz tak, i teraz w tym momencie nie udzielą kredytu, jeżeli ktoś z takiego ubezpieczenia na przykład nie skorzysta. Natomiast ja mam tak...
Bo ludzie nie chcą.
Słucham?
Ludzie nie chcą z tego korzystać. No, dodatkowo.
Idealnie byłoby nie skorzystać z tego ubezpieczenia, natomiast bank musi też mieć zabezpieczenie. I tutaj jest taka istotna kwestia, że ja przez rok muszę mieć to ubezpieczenie, ubezpieczenie majątkowe, czyli tego mieszkania, które zaproponował bank. Natomiast po roku w pełni legalnie, bez żadnych problemów mogę je zmienić, mogę sobie wybrać ofertę, która według mnie jest w porządku i tylko robię wtedy cesję na bank, czyli upoważniam bank w sytuacji, gdyby coś się z tym mieszkaniem zadziało. Zresztą podobnie z ubezpieczeniem na życie.
Piotrek, czyli jeszcze do Ciebie to pytanie, z perspektywy ubezpieczyciela, czy stać nas na własne M?
Uważam, że tak. Uważam, że trzeba na pewno przekalkulować swoje możliwości, zarówno zawodowe. No ja prowadzę też działalność gospodarczą, więc u mnie ta lista kwestii, które musiałem spełnić i udowodnić, była dłuższa niż przy umowie o pracę. Natomiast uważam, że w zasadzie w każdym momencie może nas być stać lub nie stać. Nie ma idealnych czasów pod tym kątem. Każdy sobie musi odpowiedzieć na pytanie, przekalkulować te koszty. No i przede wszystkim warto się wcześniej, myślę, u mnie to była spontaniczna decyzja, ale jeżeli ktoś bierze pod uwagę, że będzie chciał kupić mieszkanie w jakiejś perspektywie, nie wiem, za rok, 2, 3, 5, to może się do tego odpowiednio zacząć przygotowywać wcześniej poprzez przygotowanie informacji w BIK-u, poprzez to, że będzie jeszcze bardziej pilnować pewnych płatności, żeby tą historię kredytową miał dobrą. No nawet kwestię przygotowania ubezpieczenia na życie można tutaj poruszyć, dlatego że nie każdy ma coś takiego jak zdolność ubezpieczeniową. Jest zdolność kredytowa.
Piotrze, o zdolności ubezpieczeniowej to jest ciekawy temat na chwilę. Oglądacie sferę wizjonerów, a w niej sfera debat.